Dzień dobry, witam Państwa serdecznie, Gabriela Soboń. Dziś w programie Studio Otwarte moim i Państwa gościem jest starszy brygadier Robert Sobczyk, pełniący obowiązki komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Ostrowcu Świętokrzyskim. Dzień dobry, panie komendancie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani redaktor.
Panie komendancie, naszą rozmowę zacznę może od pytania, czy mieliście dużo pracy w minioną noc, bo alerty były takie dosyć niepokojące dla naszego województwa. Działo się coś w powiecie?
Alerty przychodziły, to prawda. Niektórzy z nas mogli dostać alerty R C B na, na swoje telefony komórkowe. Na szczęście natura potraktowała nas łagodnie. Nie mieliśmy w tej, tej nocy zdarzeń związanych z jakimiś zjawiskami pogodowymi. Niemniej jednak jesteśmy cały czas gotowi na, na takie zdarzenia. Oczywiście nie wyglądamy ich, jak to się mówi, ponieważ wiemy, z czym to się wiąże i dla nas najważniejsze jest bezpieczeństwo ludzi na terenie powiatu. Chcemy uniknąć takich sytuacji.
Panie komendancie, skoro mowa o bezpieczeństwie, no to nie możemy poruszyć tematu podpalania traw. Same się trawy nie zapalają. To jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach podpalanie traw. To jest plaga, z którą macie do czynienia co roku wiosną. Zresztą nie tylko wy, ale w całej Polsce jest to plaga. Czy u nas dużo takich przypadków było od początku roku?
Jest to plaga, tak jak Pani mówi. Trzeba przyznać, że w większości przypadków są to podpalenia. Czasami umyślne, czasami nieumyślne. No, ktoś bezmyślnie przyjeżdżając samochodem wyrzuci niedopałek papierosa. Jeżeli on traf-, trafi na jakąś wysuszoną trawę, to dużo nie trzeba, żebyśmy mieli z tego pożar, tak? Od początku roku mieliśmy sto osiemnaście zdarzeń związanych z pożarami traw. <clears throat> Łącznie spaliło się czterdzieści, około czterdzieści cztery i pół hektara traw. Także to jest spora liczba. Niestety te liczby są podobne co roku. One w dużej mierze zależą od tego, jak szybko ta trawa się zazieleni. Czyli jeżeli mamy mokrą wiosnę, czy przedwiośnie, gdzie jest dużo śniegu, później on topnieje, tej wody jest sporo, szybko się zrobi ciepło, to w ciągu tygodnia, maksymalnie dwóch, trawa się zazieleni i ta liczba pożarów traw spada. Zostają oczywiście jeszcze takie miejsca, gdzie ta trawa jest wysoka, czy jakieś trzcinowiska, które oczywiście też się same nie podpalają, ale tam zanim przerośnie tą zieloną, świeżą roślinnością, tam nawet i w późniejszym okresie dochodzi do, do pożarów.
Bo trzeba też powiedzieć, że w przypadku, kiedy się palą trawy bardzo łatwo o pożar zabudowań, bo ten ogień się bardzo szybko przenosi i wy też często nie jesteście w stanie opanować tego.
Zgadza się. Są przypadki, że ludzie wypalają jakieś pozostałości roślinne, czy to na ogródku, czy poza ogrodzeniem swojej posesji. Bardzo często jest to pod kontrolą, faktycznie jest to kontrolowane, ale zdarzają się sytuacje, że ten ogień wymyka się spod kontroli. Nie wiem, ktoś pójdzie na chwilę do domu, tak? Czy, czy oddali się od tego miejsca. Często wystarczy, że się wiatr zmieni, te palące się fragmenty roślinności powieje w inną stronę i, i za chwilę mamy pożar, który ten człowiek, który nadzorował to ognisko, powiedzmy, nie jest w stanie opanować. W tym roku mieliśmy przypadek, że od pożaru traw spaliła się część budynku gospodarczego.
A czy macie dużo pożarów yy, w blokach?
Może dużo nie, natomiast w blokach najczęściej mamy zgłoszenia, jeżeli chodzi o pożary, mamy zgłoszenia do tak zwanej przypalonej potrawy, czyli ludzie przechodząc gdzieś koło bloku, czy sąsiedzi zauważają dym na klatce schodowej, czy dym wydobywający się przez okno. Ciężko powiedzieć z zewnątrz, jak, jaka jest przyczyna, tak?
Co się dzieje w środku? Tak.
I ludzie nas alarmują, że coś się dzieje. Mamy, mamy zgłoszone zadymienie w budynku wielorodzinnym. Nie możemy tego oczywiście w żaden sposób lekceważyć. Wysyłamy siły i środki zgodnie z procedurami. Często ludzie się dziwią, że do, do, palącej, do przypalonej potrawy jedzie trzy, trzy samochody strażackie.
Ale wy nie wiecie, co w środku zastaniecie.
Tak, ale my nie wiemy, dziesięć razy może to być przypalona potrawa, a za jedenastym faktycznie pożar w budynku wielorodzinnym. Nie mamy dużo na szczęście takich pożarów. Najczęściej, tak jak powiedziałem, są to przypalone potrawy wynikające z tego, że ktoś zostawił coś na gazie, wyszedł na zakupy, czy usnął w pokoju obok, tak. No niestety te powiedzmy nowsze kuchenki gazowe, jeżeli są, czy, czy indukcyjne, one się, indukcyjne to może nie, ale o, o, gazowe bardziej, one w momencie jak zgaśnie płomień, czy jak, jak zostaną zalane, czy jak wzrośnie temperatura, mają odpowiednie czujniki, odłączają gaz. Starsze urządzenia tego, tych zabezpieczeń nie mają i, i bardzo łatwo może dojść do nieszczęścia.
Ale macie też takie przypadki, ja sama pamiętam, pożary, czy pożary to może jest za duże słowo, zadymienia od urządzeń elektronicznych w mieszkaniach
E, tak, no urządzenia elektry-, elektryczne generalnie zdarza się, że jak każde urządzenie w pewnym momencie coś w nim zawodzi, tak, dochodzi do zwarć w instalacji elektrycznej, może spowodować to pożar.
elektrycznych.
No, najczęściej są to jakieś y, Małe, małe pożary, które możemy sami zagasić, tylko musimy pamiętać, że to urządzenie elektryczne jest podłączone do, do gniazdka, do prądu, tak, i nie powinniśmy go w żadnym wypadku gasić wodą.
Tylko czym możemy w takich warunkach domowych?
Czym w takim, czym w takich warunkach domu? Jeżeli, jeżeli widzimy ten płomień, tak, no to najłatwiej jest go zdusić czymś, no jakiś koc, tak, zduszamy kocem, jeżeli nie mamy żadnego koca pod ręką, najczęściej ktoś ma kwiatki w domu. No, ziemia z kwiatków, z doniczki też się do tego nadaje. Lepiej poświęcić jednego kwiatka niż y, stracić mieszkanie.
To prawda. Panie komendancie, porozmawiajmy troszeczkę o współpracy z druhami z jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej. Oni wielokrotnie y, mówili nawet tutaj w tym studio, że ta współpraca jest doskonała. Czy wy możecie to samo powiedzieć?
Tak, współpraca z druhami O S P na terenie powiatu nam się bardzo dobrze układa. Bardzo często zdarzają się sytuacje, że druhowie przyjeżdżają na miejsce zdarzenia przed nami, ze względu nawet na odległość od, od miejsca zdarzenia. Tak? Wiadomo, że oni się trochę dłużej, trochę dłużej czasu potrzebują, żeby wyjechać z tego garażu, natomiast y, może być tak, też taka sytuacja, że będą na miejscu sami, bo my w tym czasie działamy gdzieś przy innym zdarzeniu. Tego nie możemy wykluczyć. Dlatego cały czas kładziemy nacisk na wyszkolenie druhów. Staramy się, żeby oni byli jak najlepiej przygotowani do tych działań. Zmienia się też ich usprzętowienie jednostek, czyli dochodzą nowe samochody, lepiej wyposażone. Oczywiście z obsługi tego nowego sprzętu też trzeba się szkolić, bo na co nam sprzęt, którego nie wiemy jak użyć, tak? To tak jakbyśmy go nie mieli. Czyli mamy, mamy jakiś nowy sprzęt, szkolimy się i później to wykorzystujemy przy działaniach. W tym roku dwie jednostki pozyskały nowe samochody, O S P Bodzechów i O S P Nietulisko Duże. Na...
Są jakieś plany jeszcze na kolejne? Coś komendant wie, że coś nowego dojedzie do innych jednostek w tym roku?
Ciężko powiedzieć, są takie plany, natomiast od planów do realizacji jest bardzo daleka droga. Nie chciałbym w tym momencie niczego obiecywać, czy żeby po prostu nie zapeszyć. Jeżeli tylko będzie okazja pozyskać jakiś samochód, to jak najbardziej będę się starał to robić. Z tego chociażby względu, że jest część samochodów u nas w powiecie, w jednostkach O S P, które mają po czterdzieści lat i naprawdę wymagają, wymagają po prostu wymiany.
Wymiany. A czy nadal praktykowane jest, że te starsze, bardziej zużyte auta z komendy powiatowej jadą w teren?
Tak, jeżeli komenda powiatowa y, dostanie, zakupi nowy samochód, to on zastępuje samochód, który w tej chwili jest w podziale bojowym. I ten samochód, on jest oczywiście sprawny technicznie, natomiast jest starszy, ma na ogół powyżej piętnastu lat, tak? I takie samochody trafiają do O S P z terenu powiatu ostrowieckiego, znaczy powinny trafić, żeby zostały na powiecie, chociażby dlatego, że w zakupach wielu samochodów swój udział mają gminy.
A kto o tym decyduje?
Pomagają nam.
A kto o tym decyduje, gdzie samochód trafi?
Decyduje o tym komendant wojewódzki.
Mhm.
Natomiast komendant wojewódzki też wychodzi z założenia, że te samochody powinny zostać na terenie powiatu. Oczywiście może się zdarzyć jakaś wyjątkowa sytuacja, że na terenie innego powiatu wskutek zdarzeń losowych, na przykład jakiś samochód został wyłączony z, z użycia, bo nie wiem, doszło do jakiegoś zdarzenia drogowego, tak? I y, może być podjęta decyzja o tym, żeby dany samochód przekazać na inny powiat, ale to się zdarza bardzo rzadko.
A jeśli chodzi o komendę powiatową, jakie macie y, potrzeby sprzętowe? Coś potrzebne jest tak na, na teraz już do wyposażenia?
Y, <clears throat> Tabor, tabor samochodów mamy w miarę nowy. Na J R G dwa jedynie drabina, która ma już swoje lata, y, wymaga wymiany. Tam jest jeszcze oczywiście samochód gaśniczy y, na podwoziu Mercedesa, który z racji swojego wieku też powinien być już wymieniony. I właśnie mam nadzieję, że uda się zdobyć jakiś samochód w, w miejsce tego, który jest obecnie na J R G dwa.
No życzymy tego. Panie komendancie, a akurat w tym momencie, jak rozmawiamy, trwa powiatowy konkurs wiedzy pożarniczej. Młodzież zapobiega pożarom. To już jest kolejna edycja tego konkursu. Nie wiem, która, nie będę zgadywać, <laughs> ale to jest konkurs z długoletnią tradycją w powiecie ostrowieckim.
Bardzo długą.
Proszę powiedzieć, po co organizowane są takie konkursy?
Nie zapominajmy, wrócę teraz jeszcze raz do tych pożarów traw, od których zaczęliśmy, że bardzo dużo tych pożarów, zdecydowana większość, to są najprawdopodobniej podpalenia. Żeby tych podpaleń było jak najmniej, nie ukrywam, trzeba wychować młodzież, bo ktoś, kto ma siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt lat, tej osoby się już nie da wychować, ona ma swoje nawyki, swoje przekonania i, i bardzo ciężko jest cokolwiek zmienić, więc na pewno możemy ukształtować młodzież. Te konkursy mają za zadanie po pierwsze zapoznać młodzież z historią pożarnictwa, z tym, jak się to pożarnictwo rozwijało, jak wygląda w tej chwili, ale bardzo duży nacisk kładziony jest tutaj na że tak powiem, zapobieganie tym pożarom, tak?
Taką praktyczną.
Czyli, czyli coś, co powinno skutkować tym, że tych pożarów będzie mniej, bo nie tylko pożarów, zresztą generalnie jeżeli chodzi o bezpieczeństwo ogólnie pojęte, to te tematy są tutaj poruszane i, i młodzież, przygotowując się do takich konkursów, zdobywa bądź utrwala wiedzę, która w, w praktyce później jest wykorzystywana, bo jeżeli ktoś nie zna pewnych zachowań, nie wie, jak się w danej sytuacji powinien zachować, to bardzo łatwo zachować się w sposób niewłaściwy, tak? Natomiast jeżeli mamy wiedzę, jak to powinniśmy zrobić, to z tego korzystamy.
Czy młodzież potem zasila szeregi młodzieżowych drużyn pożarniczych w gminach? Macie taką wiedzę?
Część młodzieży zasila, część z tej młodzieży, która dzisiaj właśnie pisze testy, no być może już nawet skończyła, już przechodzą do drugiego etapu. Część tych młodzieży jest członkami M D P, bo nawet widziałem dwóch druhów w mundurach M D P dzisiaj, także na pewno są. Ta młodzież zasila drużynę M D P chociażby nawet po to, żeby się lepiej przygotować do, do tego konkursu, ponieważ na zbiórkach, na zajęciach tych drużyn omawiają sprzęt, zapoznają się z tym sprzętem, a część pytań dotyczy między innymi sprzętu.
Więc oni już to znają. Jest im łatwiej.
Tak, oni już to, oni już to znają, jest łatwiej. Zresztą dużo łatwiej się czegoś nauczyć, coś sobie przyswoić, jak oprócz wiedzy teoretycznej weźmiemy dany sprzęt do ręki, dotkniemy go, zobaczymy, jak on działa, więcej zapamiętamy po prostu.
To prawda. Mhm. Panie komendancie, schrony to jest taki temat dosyć ważny w dzisiejszych czasach. Wiemy, że było liczenie schronów, służby oglądały te miejsca. Jak wygląda to na terenie Ostrowca Świętokrzyskiego, powiatu ostrowieckiego?
Na chwilę obecną jest robiona jak, tak jakby nowa inwentaryzacja samych schronów, ponieważ w poprzednich latach, gdy była robiona inwentaryzacja, to były głównie miejsca schronienia ludności, czyli powiedzmy takie schrony, miejsca, gdzie się można schronić przed niekorzystnymi warunkami atmosferycznymi, gdyby, gdyby się tak trafiło. Pod to podchodziły na przykład prawie wszystkie piwnice w budynkach wielorodzinnych, tak? No, trudno sobie wyobrazić w takim bloku, że te piwnice będą traktowane stricte jako schrony, ponieważ schrony muszą spełniać odpowiednie wymagania techniczne dla takich budowli. Z tego co wiem, na terenie Ostrowca jest kilka budowli, które były budowane jako schrony jeszcze w czasach zimnej wojny tak zwanej.
W tym momencie dostaliśmy kilka zgłoszeń z Urzędu Miasta w Ostrowcu w celu sprawdzenia, skontrolowania tych obiektów. Trwają uzgodnienia z, powiat, z Inspektorem Nadzoru Budowlanego, z Powiatowym Inspektorem Nadzoru Budowlanego w celu takich wspólnych kontroli, dlatego że strażacy mogliby wtedy skontrolować pod kątem wymagań P P O Ś, czy te budynki spełniają te wymagania, czy nie. I jeżeli nie, to w jakim zakresie, jakie są uchybienia, co trzeba byłoby poprawić. Natomiast inspektorzy nadzoru budowlanego sprawdziliby te budynki pod względem technicznym, czy one po prostu przez ten czas, który upłynął od, od ich powstania, czy one jeszcze spełniają te funkcje, czy one są bezpieczne.
A czy możemy powiedzieć, jakie to są lokalizacje? Czy zdradzimy tajemnicę?
No, większość lokalizacji jest na terenie obecnego zakładu Celsa. Czyli to nie są lokalizacje, które są ogólnie dostępne, tak? Część, część schronów było budowanych jeszcze w czasach powstawania osiedla tak zwanego Czerwone Bloki.
Przy ulicy Sienkiewicza.
Tak, przy ulicy Sienkiewicza. Tam, tam jakieś schrony były. Część budynków jako podpiwniczenia budynków też były pod kątem, pod kątem wymagań spełniających narzucone wymagania dla schronów. Też były takie, takie obiekty budowane. No i z tego co wiem, to jeszcze na w okolice rynku, tam na skarpie w stronę ulicy Sienkiewicza. Tam, tak, tam były jakieś schrony, ale no, pamiętam jeszcze z dzieciństwa, bo tam kuzyn mieszkał niedaleko, to już wtedy były częściowo zasypane.
Czyli to osiedle na Skarpie.
Nie wiem, jak to wygląda teraz.
A pod szpitalem?
Dostaliśmy informację, że jest takie miejsce, natomiast jeszcze nie zostało w żaden sposób przez nas zweryfikowane.
Panie komendancie, zbliża się maj. Maj to miesiąc poświęcony ochronie przeciwpożarowej. Dużo się o tym mówi. Strażacy świętują. Co się będzie w maju działo u Was?
W maju mamy piętnastego maja powiatowe obchody Dnia Strażaka, na które zapraszamy wszystkich chętnych, którzy chcieliby obejrzeć, jak taka uroczystość w straży wygląda. Będzie można sobie stanąć gdzieś z boku, obejrzeć tak, żeby oczywiście nie, nie zakłócać przebiegu uroczystości. Zwykle w maju strażacy otrzymują awanse na wyższe stopnie służbowe, dostają ordery, odznaczenia, także jest co świętować, tak?
To jest, to jest dla Was ważny dzień.
Tak, to jest dla nas ważny dzień. Poza tym oczywiście w maju najczęściej jest tak zwana kumulacja wycieczek do straży ze szkół, z przedszkoli.
E, Oczywiście przyjmiemy chętnie e, wszystkich, którzy będą chcieli nas odwiedzić, tylko prosiłbym wcześniej o kontakt z dowódcą jednostki jednej lub drugiej w celu uzgodnienia terminów, bo chcemy uniknąć sytuacji, gdzie dwie czy trzy grupy przyjdą nam w jeden dzień na tą samą godzinę. Proszę po prostu nie zapominać o tym, że my pełnimy służbę. W każdej chwili może być wyjazd do, do zdarzenia, do akcji i y, duża ilość y, osób rodzi pewne, pewne ryzyka, pewne niebezpieczeństwo. No chcemy tego uniknąć. Te wycieczki mają być bezpieczne przede wszystkim dla dzieci, dla dzieci i młodzieży.
A co się, co się dzieciom najbardziej podoba? Chyba nie będę odkrywcza, jak powiem, że samochody.
A, y, samochody, tak. Oczywiście chcą sobie przymierzyć hełm, bo to każdy, albo prawie każdy dzieciak chce sobie zrobić zdjęcie w hełmie.
No, chcę być strażakiem.
E, tak. E, próbne alarmy, jak strażacy zjeżdżają po ześlizgach. No i jeżeli mamy pogodę słoneczną, gorącą, no to bardzo chętnie chcą zobaczyć, jak wygląda podawanie wody, bo, bo wtedy to jest frajda, bo można się, tak, i, i, i wtedy można się schłodzić troszeczkę, tak?
To jest takie widowiskowe.
Także to się dzieciom najbardziej podoba. Jeszcze oczywiście mamy w maju corocznie turniej w dwuboju pożarniczym. Jest to ogólnopolski turniej. W tym roku to będzie dwudziestego drugiego maja. Mam nadzieję, że nie przekręciłem daty. Będzie można zobaczyć po prostu, jak strażacy pokonują tor przeszkód. To będzie tak, do tej pory, do tej pory co roku to było na terenie szkoły numer czternaście.
To też jest widowiskowe.
Mam nadzieję, że pani dyrektor w tym roku też pozwoli nam zorganizować w tym samym miejscu. Natomiast na terenie komendy powiatowej jest druga część tego turnieju. Wchodzenie na wspinalnię przy użyciu drabin hakowych. Jest to też dosyć widowiskowe, jak można za pomocą jednej drabiny dostać się na trzecią kondygnację, czyli na trzecie piętro, powiedzmy.
Czy każdy strażak to umie?
Tak, każdy strażak to umie, natomiast ci, którzy biorą udział w zawodach, to już jest taka śmietanka, że tak powiem.
Oni to robią szybciej.
Tak, oni to robią szybciej, oni trenują to, bo trenują to, nie ukrywam, pod kątem zawodów, a sami wiemy, że jak ktoś coś trenuje, no to będzie w tym lepszy od tego, kto nie trenuje. Natomiast każdy strażak to potrafi, ktoś, kto nie trenuje, mu to po prostu znacznie dłużej zejdzie.
Mhm. Panie komendancie, jeszcze takie pytanie na koniec. Kiedy poznamy nazwisko nowego komendanta Straży Pożarnej w Ostrowcu Świętokrzyskim? Bo tak na razie są przejmowane obowiązki od kilku tygodni.
Tak.
Do kiedy pan pełni obowiązki komendanta?
Ja obowiązki komendanta powiatowego pełnię do siódmego maja. Czy po siódmego maja będzie powołany komendant powiatowy, czy komendant wojewódzki powierzy obowiązki kolejnemu oficerowi? To jest pytanie do komendanta wojewódzkiego. Ja nie jestem w stanie na to pytanie odpowiedzieć, a nawet gdybym miał jakąkolwiek wiedzę w tym temacie, Obowiązuje mnie hierarchia służbowa.
Rozumiem. No cóż, możemy tylko życzyć, żeby został Pan tym komendantem, jeśli sobie tylko życzy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za przyjście do studia. Dziękuję Państwu za wysłuchanie rozmowy. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.